Siemaneczko, dzisiaj nagrywam z moją mamą i taką zabawę, że ja lub moja mama zamykamy oczy i na przykład moja mama mówi do mnie, a połóż to na stole, no to ja to kładę i to wydaje jakiś dźwięk i moja mama musi zgadnąć, czy to jest kłamstwo. Na przykład powiem, że to jest, nie wiem, pilot i na przykład wezmę coś innego albo wezmę pilot. No i wtedy tak.
Dobrze, Misia, już zaczynamy, tak?
To pierwsza zamykasz oczy.
To ty pierwsza? Ja, dobrze, okej. No jestem gotowa.
Jestem przyszykowałam. To jest gierka, taka do grania, wiesz.
Mhm. Planszowa?
Nie, to jest taka komputerowa, nie takie w komputerze, tylko to jest taka gierka, wiesz.
No dobrze, to jakiś odgłos mi się.
Taka mała konsolka.
Mhm. Jakiś odgłos, poproszę. Plastikowe to jest, tak?
No, jak słyszysz.
A mogę dotknąć?
Nie.
A jak położysz na stole, to jest ciężkie, duże? Jakieś guziczki ma?
No.
Czyli do czegoś służy, tak?
No, bo są guziczki.
Do gry służy. To jakiś pad do Xboxa?
No tak.
Tak?
Tak.
No to ja zgaduję. Pad do Xboxa. O nie, Instax! <laughs> Ale mnie zrobiłaś.
Dobra, teraz moja mama.
Mhm.
Ja zamykam oczy.
Dobrze, gotowa?
Mhm.
To ja mam kosmetyk.
A połóż to na stole.
To jest takie leciutkie. Jest takie, może jakiś odgłos chcesz?
A odkręć to.
Mhm. Tak, bo odkręcamy.
A zamknij. Tego prawie nie słychać, więc to może być jakiś kapsel, co zamyka.
Mhm.
A postukaj w to.
Tak jakby ma dwa... Tutaj jest, tak?
Aha.
Mhm.
No to zgaduję, że to jest błyszczyk.
Skąd wiedziałaś? <laughs> Brawo, Misia.
No bo to tak to był taki kolor.
Super. To już?
Dobrze, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Pa!